Panie Jacku, nim przekażę panu głos, jeszcze tylko jedno dodatkowe pytanie. Ja rozumiem, że te wszystkie propozycje i plany, o których pani wspomina, znajdą się w polskim programie flagowym czystych technologii węglowych. Jeżeli tak, to miałabym pytanie, kiedy ewentualnie możemy się spodziewać, że taki program się pojawi, zostanie zaproponowany przez Ministerstwo Gospodarki.
Nie mamy tutaj żadnej precyzyjnej daty zakończenia prac, a sytuacja zarówno w zakresie kolejnych doprecyzowań przez Komisję Europejską, przez inne międzynarodowe fora zajmujące się sprawami zmiany klimatu i komercjalizacji technologii CCS dostarczają cały czas nowych tak jakby elementów, które muszą być uwzględnione w takim programie. Stąd no, wyjątkowo trudno było jakoś pewną wersję skierować chociażby do uzgodnień międzyresortowych czy jakichś szerszych społecznych uzgodnień. Póki co przyjmujemy w ramach zadań, które będą realizowane w związku z nową polityką energetyczną do roku 2012, że program taki powinien powstać do końca przyszłego roku.
Dziękuję, panie Jacku.
Ja się cieszę bardzo, że ministerstwo, pani Elżbieta mówi tutaj o tym, że ministerstwo podejmie działania na rzecz promocji tych nowych rozwiązań. To jest niezwykle ważne. Proszę Państwa, dyskusja, które się często toczą na temat problemu ograniczenia emisji w Polsce dwutlenku węgla, wszędzie się pojawia problem dotyczący, że nas na to nie stać, że jest wysoka cena energii. I my się tą wysoką ceną energii, czy tym ograniczeniem ceny energii wspieramy od 15 lat, od kiedy jest prawo energetyczne. I proszę Państwa, od 15 lat praktycznie nie powstają żadne nowe elektrownie, ponieważ te ceny energii, które są w tej chwili na rynku, nie pozwalają na budowę żadnych nowych elektrowni. Słyszycie Państwo czasami ostatnio w telewizji, w prasie, że energetycy zgłosili, że zbudują 30 tysięcy megawatów, potem 20 tysięcy megawatów. Takie różne chodzą bzdury, przepraszam. Proszę Państwa, nikt nie zbuduje w tej chwili nic, no chyba że to będzie robiło państwowe przedsiębiorstwo i to też w ograniczonym zakresie, przy takich cenach energii, po pierwsze, które są. Ceny energii są zdecydowanie za niskie. Według analiz, które są wykonywane przez niezależne organizacje, biura, minimalna opłacalna w tej chwili cena energii na rynku po to, żeby zbudować nowoczesny blok, to jest poziom rzędu od 240 do 270 zł za megawattogodzinę. Cena energii na rynku jest 170-180 i nie ma żadnych przesłanek, aby w najbliższym czasie ta cena wzrosła. W związku z tym, jeśli nie ma takich przesłanek, to właściwie nie ma powodów, nie ma podstaw ekonomicznych do budowy nowych źródeł. Natomiast Dodatkowo sprawa jest w tej chwili jeszcze bardziej skomplikowana poprzez derogacje, które Polska wynegocjowała w wyniku pakietu klimatycznego. Praktycznie nie wiemy, jak będzie wyglądał przydział pozwoleń do emisji, darmowych przyzwoleń do emisji w latach 2013-2020. Sytuację Ministerstwo Środowiska w tej chwili próbuje rozwiązać wspólnie z Ministerstwem Gospodarki. Spodziewamy się, że być może w roku 2011 będzie wiadomo, kto dostanie pozwolenia, a kto ich nie dostanie i na jakich warunkach. I to będzie wtedy, to będzie taki pierwsza podstawowa informacja dla inwestorów, którzy będą wiedzieli, czy mają budować, czy nie. Natomiast w ogóle ten problem dotyczący ograniczenia emisji dwutlenku węgla należy traktować jako szansę dla Polski. Nasza energetyka jest stara, ma 30, te bloki mają 30, 40, 50 lat. Są niskosprawne. Średnia sprawność w Polsce to jest 35-6%. Proszę Państwa, obecnie się buduje, czy stosuje się, czy użytkuje się elektrownię o mocy 42, 43, 44% sprawności. To jest 1/3 mniej paliwa, to jest 1/3 mniej emisji. I ja wiem, że to jest drogie, ja wiem, że to będzie kosztowało, ale musimy zrozumieć, że tak. Z jednej strony wiemy, że jest położona maksymalna ilość pozwoleń na emisję, która jest w Europie, która będzie malała systematycznie o 1,74% w dół. To wiemy, prawda? A więc cena pozwoleń na emisję będzie rosła, prawda? To wiemy. I teraz mamy dwa wyjścia. Albo będziemy kupowali te pozwolenia i płacili, przepraszam, bez sensu te pieniądze z roku na rok przez długie lata, albo no, przeżyjemy ból. Rzeczywiście ceny energii wzrosną, firmy zainwestują, wybudują nowe moce znacznie bardziej sprawne i wtedy cena energii będzie zdecydowanie, będzie relatywnie niższa. Jeżeli Polska rzeczywiście do tego się poważnie włączy w te nowe technologie, rzeczywiście pójdą na to środki, nasze instytuty się w to włączą, w te projekty demonstracyjne tak naprawdę, pójdą na to pieniądze, mamy szansę rzeczywiście dużo w tym zakresie zrobić. Mamy doświadczonych ludzi, mamy instytuty, mamy wiedzę, tylko trzeba to po prostu wykorzystać. Trzeba zainwestować po to, żeby wygrać w dłuższej perspektywie. Przepraszam, może za długo.
<laughs> Nie ma problemu. Nim oddam Państwu głos, chciałabym jeszcze jedno pytanie, panie dyrektorze, zadać, mianowicie, czy w tym momencie sektor bankowy jest zainteresowany kredytowaniem projektów CCS? I jeżeli są z tym jakieś problemy, podejrzewam, że tak, to czy ewentualnie oczekują polscy przedsiębiorcy jakiegoś wsparcia ze strony administracji państwowej, powiedzmy nie tylko finansowej, a nie tylko finansowego, ale wsparcia, które powiedzmy dałoby jasny sygnał do tego, w którą stronę idziemy.
Pani Agato, banki finansują projekty, które są opłacalne, prawda? To jest podstawowa zasada. W banku trzeba udowodnić, że projekt jest opłacalny. Budowanie elektrowni w tej chwili nie jest opłacalne, przepraszam. No. A więc budowanie elektrowni z instalacją demonstracyjną, z instalacją dodatkowych, która wymaga dodatkowych kosztów, zarówno w okresie inwestycji, jak i potem w okresie eksploatacji, no nie jest przedsięwzięciem opłacalnym, a więc banki nie pożyczą pieniędzy firmom. Banki mogą skorzystać z gwarancji rządowych na przykład, ale tak naprawdę co to są gwarancje? To jest odłożenie problemu na jakiś czas, prawda? Przełożenie terminu albo zagwarantowanie, że Skarb Państwa zwróci ten dług. Uważam, że konieczne jest stworzenie mechanizmów do tego, aby ceny energii jednak wzrosły. Do tego myślę, że propozycja gwarancji rządowych dla tych, którzy chcą inwestować, również jest jakimś rozwiązaniem tymczasowym, która może wspomóc te inwestycje w krótkim czasie. A w ogóle potrzebna jest taka jasna, zbyt jasna polityka rządu, której będzie wynikało, że rząd rzeczywiście zdecydowanie wspiera projekty demonstracyjne, projekty CCS-u nie tylko demonstracyjne, jak jest zapisane w projekcie polityki energetycznej, że tylko projekt demonstracyjny rząd wspiera, ale także projekty komercyjne, które będą. Mówimy o perspektywie 2030. W Polsce muszą powstać nowe elektrownie po roku 2030, które będą miały instalację CCS-u. Proszę Państwa, 2-3 lata temu organizacje pozarządowe w Brukseli domagały się wprowadzenia tak zwanych Emission Performance Standards, o tym była mowa wcześniej, czyli jakby niedopuszczenia do pracy źródeł węglowych bez instalacji CCS-u. Chciały, żeby takie instalacje już, żeby takie ograniczenia już były od roku 2015, najpóźniej 2020. W tej chwili już to nie jest problem, już to nie jest sprawa tylko NGO-sów, to jest sprawa także już rządów. Już rząd Wielkiej Brytanii takie ograniczenia wprowadza. A więc tak naprawdę musimy się liczyć z tym, się nie oszukujmy, musimy się liczyć z tym, że może 2020, najpóźniej w moim przekonaniu rok 2025 będzie ten, kiedy nie wolno będzie budować nowych elektrowni węglowych bez instalacji wychwytywania dwutlenku węgla. Co będzie w przyszłości? Prawdopodobnie taki obowiązek będzie wprowadzony dla istniejących źródeł. A więc trzeba o tym naprawdę zupełnie poważnie myśleć, zmierzyć się z rzeczywistością, a nie opierać się na takich przesłankach, że może się Unia Europejska wycofa z handlu emisjami, a może problem zmiany klimatu zniknie. Nie zniknie. Cały świat idzie w kierunku odnawialnych technologii. Przemysł na świecie w wielu krajach już idzie w kierunku odnawialnych technologii. Nieważne jest, czy jest problem zmiany klimatu, czy nie. To jest kierunek, w którym podąża świat i w którym również będzie musiała podążyć Polska.